No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was dzisiaj w nowym vlogu. I zacznę od tego, co właśnie czytam, bo czytam bardzo ciekawe tytuły i zacznę od książki, z którą się wiąże trochę historii, bo miałam ogromną przyjemność wziąć udział w serii pod tytułem Rozmowy z Booktube'em na kanale Księgarka. Więc jeśli nie widzieliście tej rozmowy ze mną i Weroniką, no to bardzo Wam polecam, bo wydaje mi się, że, że naprawdę fajnie wyszło. Więc star- postaram się tutaj ją podlinkować, jeśli mi się uda. I w komentarzach pod tym filmem wywiązała się rozmowa na temat science fiction. I dzięki tym kom- komentarzom przypomniałam sobie istnieniu książki pod tytułem Wieczna Wolna. Y, pfuh, Wieczna Wojna. Plącze mi się język. I to jest klasyka science fiction, która jest na mojej półce, a w ogóle ten tytuł na moim T B R-ze jest strasznie długo. I tak się jakoś złożyło, że ja trochę zapomniałam o tej książce i tak jakoś zawsze były inne książki, które, no nie wiem, miałam większą ochotę przeczytać. A, a ta książka po prostu leżała i czekała na swój czas. I w tych komentarzach, jak czytałam te komentarze pod tym, pod tym filmem, no to sobie w ogóle przypomniałam, że kurde, przecież ja tak bardzo chciałam ją przeczytać i jakoś się nie złożyło, więc to jest teraz ten czas. Więc złapałam z tą książkę i jestem, no na samym początku, bo przeczytałam dopiero osiemdziesiąt stron, więc yy, tak myślę, że cała zabawa dopiero przede mną. Ale to, co mogę już powiedzieć, to to, że to jest yy, taka bardzo naukowa książka. W takim sensie, że nasz główny bohater jest fizykiem. No i on na ten świat em, międzyplanetarny patrzy tak bardzo z fizycznego punktu widzenia. I to jest bardzo fajny smaczek w tej książce. Oczywiście, no jakby ta książka nie jest o fizyce, tylko właśnie o, o bezsensowności wojny, bo ta książka ma, z tego co wiem, ma wydźwięk antywojenny, więc, a ja bardzo lubię takie klimaty, więc i bardzo chciałabym, żeby ona mnie zachwyciła, bo mam bardzo duże oczekiwania do tej książki, bo ja bardzo lubię takie klimaty, więc, więc tyle. No, a oprócz książek, o których zapomniałam o ich istnieniu, no to mam jeszcze reportaż. Jutro przypłynie królowa. I to jest y, reportaż, który kupiłam z, <laughs> z dwóch powodów. Po pierwsze, to jest y, reportaż wydawnictwa Czarne, a ja wydawnictwo Czarne bardzo lubię. A po drugie, to jest reportaż o zamkniętej społeczności, takiej bardzo hermetycznej i tyle wiem na temat tej książki. Nic, nie, nic jeszcze w ogóle nie zaczęłam, nie, nawet pierwszej strony nie zaczęłam, także Wszystko, co przeczytam, Wam opowiem w późniejszych klipach, ale no, tylko tyle, że to jest maleństwo, ona jest bardzo krótka, więc zobaczymy, jak będzie. No i dalej mam książkę, która należy do serii, która mi się strasznie ciągnie, bo ja tą książkę, a mówię tutaj o drugim tomie z serii o Pękniętej Ziemi, czyli Wrota Obelisków, i ja tą książkę już czytam miesiąc, pierwszy tom czytam dwa miesiące, więc... A najgorsze jest to, że mi się podobają te książki, ja, ja nie mogę mm, powiedzieć o nich złego słowa, no jedyne co to to, że ciężko mi się wciągnąć. Jestem no za połową, więc no, no szału nie ma. I szczerze myślałam, że ją skończę jeszcze w tym miesiącu, żeby o niej wam opowiedzieć w podsumowaniu czytelniczym tego miesiąca, ale już wiem, że tego no nie zdążę, więc y, jeśli ją przeczytam, no to ona się pojawi w podsumowaniu następnego miesiąca. No i chciałabym z nią ruszyć, bo ona trochę tak nade mną wisi już za długo. No a oprócz tego zapraszam Was na vloga. Nie!
Jest. Jeszcze se błotko bardziej zrobię. Nie wierzę.
Okej, jest jedna domowa czynność, której nie lubię, to jest przesadzanie kwiatków. Jakoś przesadzanie i w ogóle zajmowanie się roślinami to nie jest mój konik. Lubię mieć rośliny w domu, ale często zapominam je podlewać i, i w ogóle. I dlatego właśnie wymieniłam wszystkie doniczki w domu na takie samonawadniające. I są w miarę okej, ale zostały mi właśnie te dwie rośliny. O, nie wiem, czy to widać. Te dwie rośliny, które muszę przesadzić. Więc życz, życzcie mi szczęścia.
Kochanie, to nieprawda. Ty doskonale przesadzasz.
Okej, przechodzę do Was, żeby zrobić szybki update czytelniczy, bo jeśli chodzi o Wrota Obelisków, nic nie ruszyłam. Jeśli chodzi o Wieczną Wojnę, no to ruszyłam nieznacznie. I muszę przyznać, że ciężko mi się wgryźć w tę książkę, ale to nie jest problem książki, tylko raczej to jest mój problem. Po prostu nie mam teraz ochoty na taką książkę. Czuję, że to nie jest odpowiedni dla niej czas. Więc, żeby się trochę rozerwać, to sięgnęłam po Miasto Szkła, czyli trzeci tom Darów Anioła. <laughs> Nigdy nie mogę tego zapamiętać. No bo to jest taka seria, gdzie jeśli potrzebuję czegoś lekkiego, no to właśnie sięgam po Cassandrę Clare. Dopiero zaczęłam, więc, yy, więc też nie będę się rozgadywać, ale za to skończyłam reportaż. I jasne, ona jest strasznie cienka ta książka, więc szybko idzie, ale sam temat jest bardzo, bardzo trudny, bo to jest historia o wyspie, która właściwie jest odcięta od, od świata. I żyje tam bardzo zamknięta, bardzo hermetyczna społeczność i wśród tej społeczności mm, dochodzi, no nie będę tutaj mm, owijać w bawełnę, powiem prosto z mostu, bo to jest taki, to jest bardzo trudna książka. I dlatego wydaje mi się, że ym, to słowo musi paść, żeby, ym, że ci, którzy chcą ją przeczytać, od razu wiedzieli, na co się piszą, bo wśród tej społeczności dochodzi do szeregu, do licznych gwałtów. I to jest tak naprawdę historia o tym, jak ta społeczność sobie radzi, a raczej mm, wypadałoby powiedzieć, nie radzi sobie z tymi gwałtami i z oprawcami. To jest też historia o tym, jak y, kraje zachodnie, zwłaszcza Wielka Brytania i Nowa Zelandia, próbują hmm, pomóc, ale tak naprawdę nie robią nic, po prostu chodzi o dobry, dobry P R. To jest bardzo trudna książka i mi się ją ciężko czytało, ale to, co mi się nie podobało, to to, że ta książka jest bardzo chaotycznie napisana. W sensie skaczemy z historii na historię, z przypadku na przypadku, na przypadek. Raz mówimy o tej ofiarze, raz o jakimś innym oprawcy. Raz mówimy o Wielkiej Brytanii, a za chwilę mamy historię, jak w ogóle do tego doszło, że na tej wyspie mieszkają ludzie. I dla mnie to trochę było za chaotyczne. Wolałabym, żeby ta historia była bardziej ustrukturyzowana, żeby te informacje były bardziej posegregowane. Ale w ogóle tak sobie myślę, że bardzo ciężko jest tą książkę oceniać, bo y, autor pojechał na tą wyspę, rozmawiał z tymi ludźmi i było to szalenie trudne, bo ci ludzie w ogóle nie chcą na ten temat rozmawiać. Oni wolą udawać, że nic się nie stało. Ba, oni chronią tych, tych gwałcicieli, bo, bo i to też w tej książce jest ładnie pokazane, dlaczego oni to robią. Co prawda mi jest ciężko tych ludzi zrozumieć, ale rozumiem, co autor chciał powiedzieć. Nie wiem, czy rozumiecie, co, co ja z kolei próbuję powiedzieć, ale starał się ukazać jakby tą drugą stronę medalu. Po prostu to była trudna książka, ale mm, zostawiła mnie ona z taką myślą, że po pierwsze jest, mam takie poczucie, że to nie jest cała historia, że jest tam bardzo dużo niedomówień, niedopowiedzeń, e, po prostu zostawia z takim apetytem, jeśli można tak powiedzieć, na, na dalszą część historii. No i yy, tak jak mówię, po prostu mam takie wrażenie, że ta książka była bardzo chaotyczna. Ja jej wystawiłam trzy gwiazdki na Goodreads, ale tak jak mówię, mnie jest ciężko to oceniać, no bo jakby ta historia jest tak łamiąca serce i tak ciężka, że no nic. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca. No i do następnego. Cześć!